OB. Świadomość poprzez sny. Istnieje kilka sposobów wykorzystania rozszczepienia umysłu, aby pomóc sobie w cementowaniu wspomnień z podróży astralnych w fizycznym mózgu podczas projekcji, zwłaszcza podczas reintegracji. Trzy efekty energetyczne są wystarczająco silne, aby mogły być z powodzeniem wykorzystywane w tym celu. Jest to astralne sprzężenie zwrotne, przypływ oraz podniesienie poziomu energii tułowia podczas reintegracji, a także uczucie ponownego zejścia w dół. Dzień dobry, nazywam się Marcin Kuchniak, a to jest podcast OOBE Świadomość poprzez sny. Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zagadnieniem cementowania doświadczeń OOBE, a także poruszymy temat strachu przed śmiercią podczas projekcji astralnej. Zaczynamy. Astralne sprzężenie zwrotne. Aby użyć astralnego sprzężenia zwrotnego do pobrania pamięci doświadczeń astralnych, zdyscyplinuj się po wyjściu z ciała, aby spróbować natychmiastowego połączenia ze swoim fizycznym odpowiednikiem, zanim zapadnie on w sen. Obie strony muszą nad tym pracować razem i zaplanować to tak, że projekcyjny sobowtór będzie stał lub unosił się w określonym miejscu w pomieszczeniu w pobliżu ciała fizycznego, ale nie bliżej niż około 6 metrów od jego fizycznego ciała. W przeciwnym razie zostanie do niego wciągnięty. Sobowtór astralny musi próbować telepatycznie i wizualnie połączyć się ze swoim fizycznym odpowiednikiem. Aspekt fizyczny musi również próbować połączyć się ze swoim projekcyjnym sobowtórem, używając wzroku w czasie rzeczywistym lub astralnym, jeśli te zdolności są osiągalne, lub dokonać próby telepatycznej, jeśli te zdolności nie są obecne. Strona fizyczna musi ufać, że jej projekcyjny sobowtór będzie współpracował i znajdzie się w obszarze docelowym oraz musi próbować to osiągnąć wszystkimi swoimi dostępnymi zmysłami. Sobowtór projekcyjny powinien znajdować się w obszarze docelowym i robić dokładnie to samo, co sprowadza się do zobaczenia swojego fizycznego ciała zaraz po wyjściu, znajdując się w astralu. Po takim połączeniu wszystkie wspomnienia z projekcji astralnej powrócą do fizycznego mózgu.
Połączenie emocjonalne, jeśli zostanie nawiązane jako pierwsze, może wywołać nieprzyjemne uczucie obecności i niepokoju po obu stronach. Zachowaj więc spokój po obu stronach, a to uczucie nie będzie się nasilać. Jeśli stanie się zbyt silne, sobowtór projekcyjny powinien opuścić najbliższy obszar, powiększając dystans między sobą a swoim fizycznym odpowiednikiem. Może powrócić i spróbować ponownie, gdy tylko opadnie astralne ciśnienie sprzężenia zwrotnego. Najlepszym sposobem na rozwijanie wzroku astralnego jest używanie go tak regularnie, jak to tylko możliwe. Tak, aby nawet jeśli to ustanowione połączenie zawodzi, nadal to ćwiczenie było efektywne. Pamiętaj, że po zlokalizowaniu astralnym wzrokiem projekcyjny sobowtór może wyglądać zupełnie inaczej niż ciało fizyczne. Zwykle jest młodszy i szczuplejszy od oryginału, ale może też wyglądać trochę upiornie. Gdy obie strony rozszczepionego umysłu połączą się, wspomnienia projektowane i fizyczne przenoszą się w obie strony. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, spowoduje to podwójne, ale solidne wspomnienia, dokładnie dla tego pojedynczego wydarzenia projekcyjnego. Po nawiązaniu połączenia projekcyjny sobowtór musi oddalić się od swojego fizycznego odpowiednika w ciągu kilku sekund. W przeciwnym razie może wystąpić ryzyko wywołania mdłości astralnego sprzężenia zwrotnego. Połączenie budzi zarówno fizyczny, jak i projektowany umysł. Ta energia pozwoli na dłuższą niż normalnie projekcję, jednocześnie zapewniając dobrą kontrolę i silne wspomnienia projekcji astralnej. Jeśli jesteś początkujący, to mimo wszystko pozostawiaj resztę projekcji dość krótką, poniżej 2 minut, albo ryzykuj całkowitą utratą pamięci w drugiej części doświadczenia. Jeśli natomiast z biegiem czasu będziesz mógł nawiązanym połączeniem między sobowtórem astralnym a ciałem fizycznym zarządzać bez negatywnych skutków ubocznych, a astralne sprzężenie zwrotne będzie używane do pobierania wspomnień projekcji astralnej do pamięci fizycznej, projekcja podwójna może regularnie powracać w trakcie projekcji, powiedzmy co kilka minut, i ponownie łączyć się ze swoim fizycznym odpowiednikiem. Pozwoli to na znacznie wydłużenie czasu trwania projekcji. Regularne ponowne łączenie się w ten sposób pozwala za każdym razem uzupełniać pamięć fizycznego mózgu najnowszym zestawem wspomnień z projekcji OB.
Wspomnienia te będą przechowywane w fizycznym mózgu jako trwałe i łatwe do odtworzenia. Gdy tylko projektowany sobowtór zacznie doświadczać fluktuacji rzeczywistości, proponuję natychmiastowe ponowne wejście. To znak, że senny umysł staje się aktywny, a ciało fizyczne zapada w głębszy poziom snu. Jeśli projekcyjny sobowtór próbuje przetrwać poważne fluktuacje rzeczywistości, istnieje ryzyko utraty doświadczenia od tego momentu. Przypływ oraz podniesienie poziomu energii tułowia podczas reintegracji. Kiedy projekcyjny sobowtór powraca do swojego fizycznego odpowiednika, powoduje dość zauważalny energetyczny przypływ w górnej części ciała fizycznego, szczególnie silnie odczuwany w żołądku i klatce piersiowej. Jeśli ciało fizyczne jest choćby częściowo przebudzone podczas ponownego wejścia, nagły przypływ energii wstrząśnie nim z powrotem do pełnej świadomości. Jest to poruszające się w górę gwałtowne mrowienie, energetyczne wrażenie bardzo podobne do przypływu energii tułowia odczuwanego podczas wyjścia. Rozpoczyna się i kończy ono bardzo szybko, trwając od 1 do 3 sekund, w zależności od szybkości i płynności ponownego wejścia. Mrowiący przypływ energii typu adrenaliny przemieszcza się szybko w górę przez nogi i dolną część ciała, a następnie rozprzestrzenia się szybko w górę przez brzuch i klatkę piersiową, po czym gwałtownie ustaje. Jeśli wcześniej odczuwałeś symptomy związane z projekcją, z pewnością nie ominą cię odczucia ponownego wejścia. Są one sygnałem, że sobowtór projekcyjny powrócił do swojego ciała fizycznego. To najlepszy moment, aby sięgnąć i spróbować odzyskać wspomnienia z projekcji astralnych. Sięgnij po silne poczucie, że właśnie o czymś zapomniałeś i użyj zwrotów wyzwalających, przypominających do wzbudzenia pamięci. Jeśli leżysz na brzuchu w łóżku, usiądź i połóż obie stopy na ziemi i włóż prawdziwy wysiłek w przypomnienie sobie projekcji. Wspomnienia są tam tuż pod powierzchnią. Wystarczy sięgnąć do środka i je uruchomić. Po zlokalizowaniu fragmentu cały zestaw wspomnień projekcji OB powróci do pamięci fizycznej. Jeśli sobowtór projekcyjny celowo wejdzie ponownie w ciało fizyczne, może to bardzo pomóc w pomyślnym pobraniu pamięci projekcji astralnej. Podobnie jak w przypadku wyjścia, jednym z największych problemów z ponownym wejściem jest to, że nasz sobowtór projekcyjny odczuwa ogromny, mrowiący wzrost energii, a także zawroty głowy, na przykład podczas spadania, gdy jest szybko wciągany z powrotem do swojego fizycznego ciała.
Te ciężkie i nieprzyjemne doznania mogą łatwo zakłócić jego koncentrację. W pewnym sensie chwilowo gaśnie, ustępując tym wrażeniom w krytycznym momencie ponownego wejścia. Projekcyjny sobowtór musi bardzo mocno utrzymywać świadomość bycia poza ciałem na czele swojego umysłu podczas powrotu. Kiedy zaczyna celowy proces ponownego wejścia, nie może ulec fali wrażeń energetycznych związanych z ponownym wejściem i ponowną integracją. Musi dalej myśleć i koncentrować się na byciu świadomym tego, co robił i co jest projekcją. Zawsze sugeruję przy każdym świadomym ponownym wejściu, aby projekcyjny sobowtór mocno trzymał w pamięci frazę wyzwalającą i wykrzykiwał ją, zanurzając się z powrotem i ponownie łącząc ze swoim ciałem fizycznym. To znacznie zwiększa szanse na przeniesienie wspomnień projekcji astralnej z powrotem na świadome poziomy fizycznego mózgu. Uczucie ponownego zejścia w dół bądź spadania. Niektórzy ludzie często odczuwają zauważalne uczucie upadku, kiedy próbują zasnąć. Może się to zdarzyć kilka razy przed zaśnięciem i często powoduje, że niektórzy sapią i łapią się boku łóżka. Wygląda to tak, jakby chcieli powstrzymać się przed upadkiem. Zdarza się to większości ludzi, którzy przez dłuższy czas unoszą się na krawędzi snu, migocząc między stanami czuwania i snu. To uczucie spowodowane jest krótkim wyjściem z projekcji i ponownym wejściem. Jeśli natychmiast po uczuciu upadku odczuwa się wielką ciężkość i letarg, lub jeśli wzrok w czasie rzeczywistym lub astralny staje się oczywisty i ostry, wówczas najprawdopodobniej wystąpiła projekcja i jest w pełnym toku. Jeśli złapiesz się łóżka i natychmiast się obudzisz, najprawdopodobniej nastąpiło pełne ponowne wyjście. Często nie ma innych zauważalnych objawów związanych z tego typu półsenną projekcją. Sobowtór projekcyjny wychodzi z ciała fizycznego bardzo łatwo, jeśli warunki są odpowiednie. Jest to naturalny typ wyjścia z projekcji snu, a świadomy umysł nie jest w to zaangażowany, będąc na krótko zasypiającym i poza równaniem. W związku z tym tego typu wyjście projekcyjne nie generuje żadnych ciężkich wrażeń wyjściowych. Jeśli odczuwasz uczucie upadku, dowiedz się, co go spowodowało i natychmiast użyj technik przypominania pamięci projekcji astralnych, próbując przypomnieć sobie OB.
Utrzymuj mocno ten zamiar w pamięci na takiej zasadzie, że jeśli znajdziesz się poza ciałem fizycznym, nawet jeśli tylko na krótko, natychmiast zanurz się z powrotem w swoje ciało fizyczne, wykrzykując przy tym frazę wyzwalającą. Może to dać tylko krótkie wspomnienie spontanicznego OBE, ale jest to łatwy sposób na zdobycie pewnego rodzaju doświadczenia z projekcją i zdecydowanie jest to bardzo dobry początek, jeśli jesteś nowy i eksperymentujesz z OBE. Jeśli masz skłonność do częstego doświadczania uczucia upadku, możesz poeksperymentować, utrzymując się dłużej niż zwykle, unosząc się i migając między stanami czuwania i snu. Łatwym sposobem na to jest trzymanie przedramion prosto do góry, z łokciami opartymi na łóżku. Twoje ręce zaczną opadać na łóżko, gdy zaczniesz zasypiać. To cię obudzi za każdym razem. Wydłuża to czas zasypiania i zwiększa to szansę na uchwycenie jakiegoś rodzaju krótkiego doświadczenia poza ciałem. Powrót i ponowne wejście oraz strach przed śmiercią. Wiele osób martwi się, że się zgubi i nie będzie w stanie wrócić do swoich fizycznych ciał po projekcji. Zgodnie z moim doświadczeniem i wszystkim, co wiem, srebrnego sznura nie można przeciąć, a projekcyjny sobowtór nie może być trwale trzymany lub zamknięty w swoim fizycznym ciele, podczas gdy ciało fizyczne wciąż żyje. Projekcyjny sobowtór może zwykle powrócić do swojego fizycznego ciała w dowolnym momencie podczas OBE, po prostu czując swoje ciało i otaczający go pokój. Takie odczucie przenosi go z powrotem do jego fizycznego ciała lub lokalizuje go w jego pobliżu. Jednak jest jedna godna uwagi okoliczność, która może utrudnić, jeśli nie czasowo uniemożliwić ponowne wejście do ciała fizycznego. Jeśli po powrocie projekcyjnego sobowtóra ciało fizyczne wejdzie w stan głębokiego snu, projekcyjny sobowtór może chwilowo znaleźć się poza swoim ciałem, co może wywołać u niego poważny niepokój, ponieważ może sądzić, że jego fizyczne ciało umarło podczas trwania jego projekcji. Sam tego doświadczyłem i doradziłem wielu osobom, którym się to stało. O ile mi wiadomo, jest to jedyna okoliczność, która może zakłócać proces automatycznej ponownej integracji.
To może być przerażające doświadczenie. Fizyczne ciało będzie zimne, lepkie i pozbawione życia w dotyku podczas projekcji. We wszystkich przypadkach, w których tego typu doświadczenie zostało zarejestrowane, jakieś fizyczne zdarzenie lub hałas, np. dzwonek budzika lub telefonu, spowodowały, że fizyczne ciało obudziło się wkrótce po tym, jak projekcyjny sobowtór zaczął się martwić. To zdarzenie natychmiast budzi głęboko śpiące ciało fizyczne, reaktywując w ten sposób mechanizm ponownego wejścia, ale uniemożliwiając na krótką chwilę projekcyjnemu sobowtórowi pomyślną ponowną integrację. Wspomnienia projekcji astralnych z przypadków takich jak te zawsze zawierają silną emocjonalną treść, często przerażenie, która natychmiast przenika do fizycznego umysłu, gdy przechodzi on w stan czuwania. Zmusza to do całkowitego przywołania bardzo niepokojącego doświadczenia, o którym większość podróżników wolałaby zapomnieć, co jest naprawdę ironiczne. Tego typu doświadczenie zazwyczaj pozostawia osobę dokonującą projekcji w stanie emocjonalnego niepokoju, często z długotrwałym lub stałym lękiem przed jakimkolwiek typem OB. Najlepszą radą, jaką mogę dać każdemu, kto znalazł się tymczasowo poza swoim ciałem, jest zaufanie, że jest to całkiem normalne i mu nie zaszkodzi. Idź eksplorować lub powróć do planów astralnych i ciesz się czasem, w którym przebywasz poza swoim ciałem. Możesz tego później nie pamiętać, ale to nie ma znaczenia, więc ciesz się tym, póki możesz. Najważniejsze, żebyś nie panikował. Śmierć jest, delikatnie mówiąc, dość ekstremalnym wydarzeniem. Nawet gdybyś umarł spokojnie we śnie na atak serca lub coś w tym rodzaju, z pewnością zostałbyś przynajmniej na chwilę obudzony, biorąc ostatni oddech. Jeśli rzeczywiście umarłeś podczas OB, to ty ani nikt inny nie może nic na to poradzić. Jednak zachowanie spokoju bardzo ci pomoże, jeśli naprawdę nagle umarłeś. Pozwoli ci to zaoszczędzić wiele udręki i cierpienia oraz ułatwi ci przejście. Jeśli rozejrzysz się wokół siebie myśląc, że mogłeś umrzeć i nie zobaczysz żadnych religijnych postaci lub aniołów, duchowych przyjaciół ani zmarłych krewnych, ani tunelu światła, ani niczego poza normalną projekcją w czasie rzeczywistym, szanse są bardzo wysokie, że twoje fizyczne ciało jest właśnie w głębokim śnie. Jeśli tak jest, wkrótce obudzi się i nic złego ci się nie stanie, o ile nie będziesz panikować i nie pogorszysz swojej sytuacji w ten sposób.
Technika ponownego wejścia za pomocą wybudzającego nagrania migotania. Metoda ponownego wejścia w ciało fizyczne za pomocą wybudzającego nagrania migotania została zaprojektowana z myślą o zastosowaniu teorii rozszczepienia umysłu w celu przezwyciężenia problemów związanych z rozszczepieniem umysłu i ponownego powrotu i reintegracji. Opisał ją Robert Bruce w jednej ze swoich książek. Jest to szczególnie przydatne, jeśli wczesne próby projekcji ciągle kończą się niepowodzeniem, a projektujący zasypiają i nie mają możliwości sprawdzenia, czy ich projekcje zakończyły się sukcesem, czy nie. Polecam stworzenie prostego nagrania, aby bardzo delikatnie cię obudzić. Działa to znacznie lepiej niż jakikolwiek inny rodzaj alarmu. Stuknij lekko ołówkiem w stół raz na sekundę przez 5 sekund i nagraj dźwięk. To jest pierwszy poziom budzącego cię hałasu. Po tym powinien nastąpić 10-sekundowy okres ciszy. Następnie wykonaj nieco głośniejszy dźwięk stukania raz na sekundę przez 5 sekund, a następnie kolejne 10 sekund ciszy. Po tym powinno nastąpić ciche brzęczenie powstałe w wyniku stukania długopisem o szklaną lub porcelanową filiżankę raz na sekundę przez kolejne 5 sekund, a następnie kolejne 10 sekund ciszy. Następnie stopniowo zwiększaj poziom hałasu, zmieniając jego źródło, stół, porcelana, szkło, metal i tym podobne, w 5-sekundowych segmentach z 10-sekundowymi przerwami ciszy, aż dość głośno uderzysz łyżką o metalowy rondel. Wystarczająco głośno, aby zdecydowanie cię obudzić. Dziecięcy ksylofon lub nagranie piosenki ptaków, cokolwiek lubisz, można wykorzystać do stworzenia ciekawszego nagrania migotania. Po wykonaniu tego nagrania głośność można ustawić na odpowiednią dla siebie. Aby znaleźć idealny poziom hałasu, który zaczyna cię budzić, poproś kogoś innego, aby obudził cię odgłosami stukania, jak omówiłem powyżej. Poproś kogoś, aby uważnie monitorował twoje reakcje, zwłaszcza mimikę i odruchy, pod kątem oznak przebudzenia, oznak migotania między stanem czuwania a stanem snu. To da tej osobie wyobrażenie o tym, jaki poziom dźwięku jest wymagany, aby cię obudzić. Zapisanie tego procesu zapewni dokładniejsze wyniki, ponieważ te informacje można następnie wykorzystać do stworzenia prawdziwego nagrania migotania. Okej, ale jak to się sprawdza w praktyce? I jak to zrobić po wyjściu z ciała?
A więc po wyjściu z ciała pozostań co najmniej 6 metrów od swojego ciała fizycznego, jeśli to możliwe, aby zapobiec przypadkowemu wciągnięciu. Jeśli poczujesz presję, która ciągnie cię z powrotem w swoje ciało, walcz z tym i zmuś się do szybkiego oddalenia. Alternatywnie miej inny zegar w pobliskim pokoju, który jest synchronizowany z zegarkiem obok twojego ciała fizycznego. Obserwuj ten zegar i wróć, aby ponownie wejść do swojego ciała o wyznaczonej godzinie. Uważnie obserwuj godzinę i pamiętaj, aby wrócić do ciała w odpowiednim czasie, aby obserwować zegar zbliżający się do alarmu. Przygotuj się na świadome ponowne wejście w momencie, gdy rozlegnie się alarm. Pamiętaj, że twój fizyczny odpowiednik prawdopodobnie zapadł w sen od lekkiego do średniego, a może nawet w głęboki. Udane, celowe i świadome ponowne wejście zależy teraz całkowicie od projektowanego ciebie. Jeden zegar należy ustawić w takim położeniu, aby rzutowany sobowtór mógł go łatwo zobaczyć, stojąc lub unosząc się w pobliżu stóp łóżka lub krzesła, bez konieczności podchodzenia zbyt blisko ciała. Kiedy włączy się alarm i zacznie się pierwszy zestaw odgłosów stukania, powinieneś czekać w pobliżu gotowy na ponowne wejście, mając mocno w pamięci frazę wywołującą ponowne wejście. Musisz być opanowany i gotowy, czekając aż poczujesz pierwsze uczucie szarpania, które sygnalizuje, że twoje fizyczne ciało zaczyna się budzić. Gdy poczujesz to pierwsze szarpnięcie, powinieneś natychmiast wślizgnąć się z powrotem do swojego fizycznego ciała, wykrzykując entuzjastycznie swoją frazę wyzwalającą. Bądź gotowy na przejęcie kontroli, gdy ponownie wkraczasz i zmuszasz swoje ciało fizyczne do przebudzenia, pamiętając wszystko, a następnie zapisz swoje doświadczenie. Zawsze miej przy sobie coś do nagrywania lub zapisywania. Kiedy w swoim fizycznym ciele po raz pierwszy usłyszysz stukanie migoczącego nagrania i zaczniesz się budzić, musisz starać się nie budzić się natychmiast. Spróbuj zignorować hałas i pozwól sobie na drzemkę i migotanie. Spróbuj ponownie zasnąć. Budzenie ciała fizycznego jest zadaniem twojego projekcyjnego sobowtóra, a nie twoim. Nagranie migotania będzie stukać w regularnych odstępach czasu, za każdym razem powoli stawając się coraz głośniejsze z 10-sekundowymi przerwami ciszy. Miej oko na uczucie gwałtownego wzrostu energii lub opadania, z których oba są oznakami, że sobowtór projekcyjny ponownie wchodzi.
Kiedy poczujesz którekolwiek z tych wrażeń, wiedz, że twój sobowtór projekcyjny jest w trakcie reintegracji. Jeśli tęsknisz za tym momentem i po prostu powoli budzisz się bez widocznych wspomnień, skieruj swój umysł na poszukiwanie i użyj zwrotów wywołujących OBE, aby cofnąć i załadować wspomnienia projekcyjne do fizycznego mózgu. Wspomnienia tam są. Wystarczy sięgnąć do nich i je uruchomić. 10-sekundowe przerwy w ciszy między każdym segmentem jawy mogą zostać zwiększone, jeśli budzące się ciało fizyczne nie ma wystarczająco dużo czasu, aby wrócić do lekkiego snu po rozpoczęciu procesu budzenia przez segment stukania. Aby ta technika działała prawidłowo, ciało fizyczne musi być w stanie migotać lub zapadać z powrotem w półsen lub bardzo lekki sen. Z czasem, jeśli będziesz regularnie ćwiczyć tę technikę, zostaniesz zaprogramowany, aby reagować na dźwięki na nagraniu migotania, wchodząc i wychodząc ze stanu uśpienia. Zwiększy to Twoje szanse na pomyślną, zaplanowaną projekcję i ponowne wejście z pełnym pobraniem pamięci w tle. Ostatnim sposobem wykorzystania powyższej techniki nagrania migotania jest całkowite wyeliminowanie techniki projekcyjnej. Ustaw alarm nagrania migotania na 15 lub 20 minut po obliczeniu, że zaśniesz. Po prostu ustaw alarm i pozwól sobie normalnie zasnąć, zwracając uwagę na godzinę, o której ma się włączyć. Korzystanie z metody nagrania migotania jest wtedy całkowicie zależne od przewidywanej projekcji astralnej. Ten czynnik jest wyłącznie odpowiedzialny za obudzenie cię i wymuszenie pełnego pobrania pamięci projekcyjnej. Oczywiście również poprzez obserwację zegara i użycie techniki ponownego wpisywania wykrzyczanej frazy wyzwalającej. Kiedy nagranie obudzi twoje fizyczne ciało, pozwól sobie na chwilę migotać, ale jeśli obudzisz się całkowicie bez wspomnień z projekcji, użyj zwrotów przywoływania OB albo wspomóż się omówionymi wcześniej technikami przywoływania pamięci świadomych doświadczeń OB. OB. Świadomość poprzez sny. Kochani, bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Bardzo dziękuję, że przysyłacie swoje pytania, a także pamiętajcie, że czekam na wasze relacje, aby je udźwiękowić i opublikować w następnych odcinkach podcastu.
Dziękuję za łapki w górę, zapraszam gorąco do subskrybowania kanału. Przypominam o formularzu Google, o naszej grupie na Facebooku i o naszej stronie na Facebooku również. Wszystkiego dobrego i spotykamy się w najbliższy poniedziałek.